Czołem, tu Norman.
Hey, Norm, good to hear your voice right now.
Witaj, dobrze cię słyszeć.
There's definitely lots of pressure inside of my oil pan right now.
Ciśnienie oleju w misce olejowej poszło bardzo w górę.
Had oil spewing out of my dipstick.
Leje się spod bagnetu. Gdy zdjąłeś korek z wlewu, to co się stało?
Just a big puff of air, no oil out of the fill cap.
Dmuchnęło powietrzem, ale nic nie ciekło. Jeśli jest mróz, to mogło się zatkać odpowietrzenie. Jesteście oblodzeni? Silnik to wielki kompresor i też musi usuwać nadmiar powietrza.
You may have just diagnosed our problem.
Dzięki za diagnozę, pewnie masz rację.
Thanks a lot. Bye.
Oby to był tylko lód.
God, I hope it's just ice plugging up that exhaust.
Bierz sprzęt.
Cody, grab something to chip ice with.
Copy.
To na pewno to.
Guaranteed that's our problem.
Podejrzany jest przytkany lodem odpowietrznik. Gdyby zarósł nim całkowicie, ciśnienie mogłoby wyrwać uszczelki instalacji wydechowej i uszkodzić silnik warty trzysta tysięcy dolarów. O proszę, jest lód.
Well, it's really loaded with ice.
Sporo tu tego.
It's still plugged up, Cody.
To jeszcze nie wszystko, wciąż się sypie.
Oh, it's still coming out, man.
Powinno być dobrze.
I think it's pretty clear now. I hope that's what it is.
Mam nadzieję, że o to chodziło.
We'll put her in gear, see what happens.
Wrzucę na bieg i zobaczymy.
Roger, copy. There we go.
No to siup.
All right. I got one thumbs up. I'm gonna give him a little more juice here.
Tutaj dobrze. Dodam trochę gazu.
Right on.
Wszystko gra.
All right. This has just been a really difficult, opie winter season.
Ten sezon połowowy kosarzy był wyjątkowo koszmarny. Niech się już skończy.
We need to get this trap finished up.